Hej! Słowianie! Temat ostatnimi czasy zdobywający coraz większą popularność w Polsce. Można by zacząć od tego, że coraz więcej książek jest wydawanych o Słowianach, słowiańszczyźnie. Coraz więcej imprez rekonstrukcyjnych nie skupia się tylko na późnym średniowieczu, yy, przechodzi już do wczesnego średniowiecza i skupia się nie tylko na temacie o wikingach, ale wchodzi coraz częściej na tematykę słowiańską. Co więcej, wiara rodzimowiercza zdobywa popularność z roku na rok, pozyskując coraz to więcej członków w swojej grupie. Warto również pamiętać o Wielkiej Lechii. Mm, ta, jasne. Mm-mm. Nie, Wielkiej Lechii nie było. Po prostu skończmy ten temat, zanim rozpęta się gównoburza. A nas pewno się rozpęta. A więc naturalna była kwestia czasu, że prędzej czy później powstanie system, powstanie podręcznik o Słowianach. Ale poczekajcie, bo tak, tak mało klimatycznie. Lepiej. <laughs> Dalej mało klimatycznie. No, od razu lepiej. No to możemy teraz sobie spokojnie przejść do omówienia podręcznika. Zapraszam. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Jesteście na konwencie, przechadzacie się po stoiskach, oglądacie różne produkty wszelakich wystawców. No i zadajmy sobie najważniejsze pytanie, na co będziemy zwracać uwagę? No przede wszystkim na wartość wizualną jakiegoś produktu. Jeżeli projekt będzie nam wizualnie odpowiadał, będzie pasować do naszych kryteriów gustu, no to o wiele chętniej sięgniemy po dany tytuł. Gdy sięgniemy po podręcznik Słowianie, no to prezentuje nam się on właśnie w ten sposób. Mamy nazwę przedstawioną w zupełnie innej szacie graficznej, podpis mitologiczna gra fabularna, no i grafikę przedstawiającą kilku podróżników, jako, jakiego, jakąś kobietę, łuczniczkę, woja oraz prawdopodobnie jakiegoś druida, można tak na pierwszy rzut oka. Dla mnie to chyba jest wołchw albo żerca. I można by było powiedzieć, że szata graficzna prezentuje się dosyć prosto, ale właśnie, jak to się mówi, diabeł tkwi w szczegółach, bo im bardziej zaczynamy się przyglądać samej okładce, tym dostrzegamy coraz więcej ciekawych rzeczy. Tak jak tutaj można zauważyć trójkę jakichś bestyjek, które szykują zasadzkę na naszych podróżników. Jeżeli będziemy się przyglądać podręcznikowi coraz dogłębniej, no to tych elementów będziemy znajdować coraz więcej. Jest to bardzo fajny motyw, bardzo na plus, natomiast mi brakuje jeszcze tutaj, ale to jest moje zdanie oczywiście, brakuje jakiejś obramówki w postaci wzorów wczesnośredniowiecznych, których jest masa, książki przedstawiające są ze trzy, więc jak najbardziej byłoby z czego korzystać.
No, po czym tak stwierdzam, że troszeczkę mało, mało mi tutaj e, szaty graficznej w tym podręczniku. Gdy już zwrócimy uwagę na podręcznik ze względu na ładną szatę graficzną, warto zastanowić się, na jak długo wystarczy nam podręcznik. Chodzi o jego żywotność. Na żywotność podręcznika składa się kilka elementów. Przede wszystkim rodzaj okładki. W przypadku podręcznika Słowianie mamy do czynienia z twardą okładką, co jest naprawdę świetne. Ze względu na to, że kartki nie będą nam się wyginać, nie musimy martwić się, że okładka nam się zerwie, bo jest dosyć sztywna, jest twarda, no i to zapewnia jej większą żywotność. Kolejny zaś element to jest rodzaj klejenia, a w zasadzie rodzaj łączenia kartek. Klej z czasem robi się coraz bardziej kruchy, zaczyna odpadać od kartek, a nic tak nie wkurza właściciela książki, podręcznika, jak odpadające kartki. W przypadku Słowian mamy do czynienia z szytym podręcznikiem, co zapewnia o wiele większą żywotność i nie musimy się martwić o wypadające strony. Posłuży nam przez dobrych kilkanaście lat i jego stan będzie można w dalszym ciągu uważać na bardzo dobry, jeżeli nie będziemy nim rzucać na lewo i prawo. No, ale sam tytuł nie mówi wszystkim, o czym dokładnie będzie podręcznik. Niektórzy znają się na tematyce Słowian, niektórzy ani trochę. Więc warto by było, żeby każdy podręcznik potrafił powiedzieć o sobie coś ciekawego, dobrze się zaprezentować, no i w bardzo krótkim opisie przedstawić swoje najważniejsze cechy. Słowianie. Mitologiczna gra fabularna wprowadza gracza do ogromnego fikcyjnego świata, w którym wczesnośredniowieczne realia przeniknięte są magią słowiańskich bogów i rytuałów wołchwów. Tutaj przesądy zyskują prawdziwą moc, a lasy i pola zamieszkują demony i potwory. Gracze wcielą się w postaci potomków dawnych słowiańskich plemion i będą przeżywać różne przygody na kontynencie Slawii. Świat oferuje całą masę możliwości i tylko czeka, aż ktoś odkryje drzemiącą w nim tajemnicę. Stopniowana mechanika opiera się na przeciwstawnych rzutach dwa ka sześć. Można ją modyfikować na wiele sposobów, tak by dopasować się do odpowiadającego graczowi stylu gry. Do wyboru są różne tryby i konwencje, od lekkich narracji po taktyczne i ciężkie walki. W podręczniku znajdziesz między innymi obszerne wprowadzenie dla osób zaczynających grać w gry fabularne, dwanaście różnych profesji o unikalnej mechanice i stylach rozgrywki, dwanaście słowiańskich bogów, do których będziesz wznosił modły i zyskiwał ich przychylność, dwadzieścia przekleństw, z którymi twój bohater będzie musiał się zmagać, dwie księgi o gusłach, potężnej magii żerców, powiernikach słowiańskich bogów i rytuałów wołchwów pośredniczących ze światem zmarłych, bogatą księgę handlu i rynsztunku, listę talentów zwykłych i profesjonalnych, dynamizujących grę i przebieg gry, siedem zróżnicowanych regionów stanowiących tło konkretnych stylów sesji, mechanikę przesądów mogących wprowadzić specyficzny klimat rozgrywki, trzydzieści słowiańskich potworów wywodzących się z ludowych podań i legend, zasady karczemnych zabaw i bujek, w których twoja postać może wziąć udział, bogaty rozdział z dodatkami od wspierających projekt gry Słowianie, Unikalne rozszerzenie wprowadzające nową mechanikę i konwencję, generator informacji o bohaterze ułatwiający rozpoczęcie sesji, obszerny rozdział dla mistrza gry. Wiedząc, co czeka mnie w środku podręcznika, chcę już otworzyć go i zagłębić się w jego arkana. Ale zanim to zrobię, jest jeden <laughs> bardzo ważny element. Nie zawsze wszyscy zwracają na niego uwagę. Dla mnie on ma całkiem spore znaczenie, a mianowicie papier. O banie, on będzie teraz gadał o papierze, jak się go produkuje i tak dalej. Nie, będę raczej mówić o tym, że w przypadku podręcznika Słowianie papier jest całkowicie matowy. Bez problemu przeczytamy każdy tekst w każdym rodzaju, rodzaju światła. Nie będziemy mieli problemów, czy to siedząc przy świetle sztucznym, czy to siedząc przy świecach w ciemnym pomieszczeniu. Zawsze będziemy mogli go tak samo dobrze i wyraźnie przeczytać. Jeżeli miałbym ocenić podręcznik ze względu na wykonanie, dla mnie dobre cztery na pięć. Podoba mi się jego trwałość, jego żywotność, fakt zawartości, jeżeli chodzi o kartki, natomiast grafika no, mogłaby być moim zdaniem o wiele ciekawsza. Gdy już przywitamy się z podręcznikiem, poznamy jego pierwsze wrażenie, będziemy wiedzieć, z czym mamy do czynienia, warto w końcu zajrzeć do środka i zagłębić się w arkana, jakie przedstawia sobą podręcznik. Ale zanim będę poznawać treść, zawsze ciekawi mnie, jak wygląda zawartość w środku. I, i tak jak ja spodziewałbym się kartek dotkniętych zębem czasu, poniszczonych, pożółkłych, no tak odczuwam lekki zawód, bo gdy otwieram podręcznik, podręcznik jest czarno-biały. I w tym momencie mi się troszeczkę na serduszku robi smutno. Co prawda jest to jak najbardziej kwestia względna, każdemu podoba się co innego. Dla jednych to, że jest czarno-białe, będzie dobre, dla innych może być lekkim zawodem. Gdy przeglądam podręcznik, zwracam zazwyczaj uwagę na jedną bardzo specyficzną rzecz, na którą większość pewnie całkowicie nie zwraca uwagi, a dla mnie jest to bardzo ważne, bo chodzi o czcionkę. I tak jak mamy w tytule Słowianie przedstawioną czcionkę, która, no można by powiedzieć, zlewa się w jakieś szlaczki, zawijasy, nie do końca dla mnie czytelne, tak w środku tekst jest jak najbardziej prosty, napisany zwykłą, wyraźną czcionką. Dla mnie ten motyw jest bardzo na plus. Co prawda, gdy tak przejrzałem sobie po prędkości podręcznik, szukając jakichś, powiedzmy, nie wiem, zapisków czyichś, notatek, listów, które czasami w podręcznikach bywają, no to niestety czegoś takiego tutaj nie ma.
I żadna inna czcionka w samym podręczniku nie występuje. Ważne jest, że są teksty pogrubione, napisane kursywą, jeżeli mają one większe znaczenie lub jest to rozpoczęcie jakiegoś innego rozdziału, albo zahaczają o mechanikę gry. Wtedy to jest bardzo dobre zagranie i to mi się podoba również w tym podręczniku, bo takie elementy występują. Gdy tak sobie wertuję podręcznik, to przede wszystkim w poszukiwaniu wszelkiego rodzaju ilustracji. Mają dla mnie bardzo duże znaczenie ze względu na to, że przedstawiają, jak ma wyglądać według e, twórcy świat, jak mamy go sobie wyobrażać. I w tym przypadku mamy bardzo proste, czarno-białe rysunki, wyglądają jak narysowane ołówkiem. E, strasznie przypominają mi lektury sprzed piętnastu lat, kiedy chodziłem do liceum. No i właśnie taki rodzaj rysunku był bardzo wtedy popularny i wszelkiego rodzaju postacie, e, obiekty, lokacje, pomieszczenia i tak dalej były przedstawiane. Dla mnie jest to bardzo fajny element sentymentalny, choć dla niektórych niekoniecznie musi się podobać. Wiadomo, kwestia gustu. Bardzo mnie cieszy, że jest tu masa rysunków przedstawiających właśnie lokacje, wystrój wnętrz, wszelkiego rodzaju profesje, które możemy później dopasować do swojej postaci, jeżeli chodzi o walory wizualne lub opisowo-wizualne. Tak w przypadku bestii już tak kolorowo nie jest. Dlaczego? Ze względu na to, że nie wszystkie bestie są narysowane. Można by było powiedzieć, że no to jest pewnego rodzaju minus, gdyż w moim przypadku ja bardzo lubię, jeżeli mogę mieć wizualizację jakiegoś potwora, jakiegoś demona. Oczywiście możemy użyć wyobraźni, jest to jak najbardziej wskazane w tego typu grach, aczkolwiek ja lubię, jak ja i moi gracze jesteśmy w stanie wyobrazić sobie to samo, co wcześniej zobaczyliśmy w podręczniku. No i właśnie brak tej części potworów jest dla mnie bolesny, ale jest na to rozwiązanie. Można się wyposażyć w książkę Bestiariusz Słowiański i będziemy na sto procent mieli przedstawienie y, owej bestii. Natomiast jeżeli wykorzystać to jeszcze tak dodatkowo, to można y, skorzystać z Bestiariusza Słowiańskiego, podstawić pewne statystyki innych potworów pod jeszcze inne znajdujące się w podręczniku i mamy całkiem obszerny bestiariusz do naszych kampanii. Gdy już zaspokoiłem swoje potrzeby estetyczne, w końcu mogę przejść do specjalności zakładu, czyli zawartości. Teraz będę mógł sobie przeczytać wszystko od deski do deski. Aha, nie, przecież jestem na konwencie. E, mogę sobie podtrzymać ewentualne jakieś piętnaście minut, żeby się zapoznać z podręcznikiem. Więc na co zwracam uwagę?
Na spis treści. Spis treści posiada odpowiedź na każde nasze pytanie, więc sięgam do niego. Kiedy spojrzymy na trzystustronicowy podręcznik i spis treści, który ma zaledwie pięćdziesiąt pozycji, no można się troszeczkę zdziwić. Kiedy przejrzymy już podręcznik dokładniej, to naprawdę ciężko jest się w nim zgubić. Interesuje nas mechanika, no to czego szukamy? Zasad. Strona dziewiętnaście, reguły gry. Wchodzę na tą stronę, czytam i mam wszystko opisane, jeżeli chodzi o mechanikę. Jeżeli interesuje mnie tworzenie postaci, nic prostszego, rozdział drugi, tworzenie postaci, strona dwadzieścia trzy. Krok po kroku. Nie ma zagłębiania się w konkretne szczegóły, nie ma czterech stron spisu, który opisuje każdy element każdej podstrony. Tak naprawdę nie wprowadza żadnego zbędnego chaosu. Jeżeli interesuje mnie handel, no to mam kategorię handel. Poniżej mam rynsztunek, czyli odpowiedź na pytanie, czym mogę walczyć. Mamy przesądy, relikty, bestiariusz. No, każdy element, który potrzebujemy do poprowadzenia sesji, jest napisany w opisie. Mamy konkretną stronę. Mimo małych, bardzo malutkich niedociągnięć, spis treści, będąc prostym, czytelnym, dla mnie daje naprawdę pozytywne wrażenie i mimo najszczerszych chęci ciężko było mi się tam zgubić. No i teraz coś, na co wszystkie nasze słodkie misie pysie czekały, a mianowicie mechanika, z którą będziemy mieli do czynienia w całości naszej przygody z tym podręcznikiem. Tak jak sam podręcznik na początku nam wspominał, że bazuje na systemie rzutów przeciwstawnych dwa ka sześć, tak w pewnym momencie, jak już się wgłębimy w opis tej mechaniki, no to sprawa wygląda troszeczkę, można by powiedzieć, dziwnie. W gruncie rzeczy bazujemy przede wszystkim na dwóch kościach sześciościennych, no i za duża losowość moim zdaniem. Wyobraźcie sobie, że nasze umiejętności bazują na atrybutach i umiejętnościach. Mamy na przykład atrybut siły, umiejętność wspinaczka. Atrybut siły o wartości trzy, wspinaczka wartości dwa, co oznacza, że dodajemy te dwie wartości, mamy pięć plus dwa ka sześć. To jest nasza wartość, z którą będziemy robić przykładowy test wspinaczki. No i teraz musimy zrobić przeciwstawny test wspinaczki z mistrzem gry, który nadaje trudność testu, powiedzmy taki test normalny o wartości pięć. No i on również rzuca dwa ka sześć. No i tu już moim zdaniem może być pewnego rodzaju dysonans, bo to jest po prostu generator liczb losowych, który tak naprawdę nie pozwala ci określić, czy ty jesteś w czymś dobry, czy nie. Zagłębimy się w tą tematykę w innym odcinku, jak wygląda system walki, jak dokładnie wyglądają rzuty wszelkiego rodzaju testy umiejętności, a nawet pokusimy się o rozmowę z samym twórcą, więc ten temat zostawię otwarty, aczkolwiek już wiem, że może budzić pewnego rodzaju kontrowersje. Dochodzimy do tego momentu, w którym musimy już powoli kończyć odcinek, no i podsumować nasze pierwsze wrażenia, jeżeli chodzi o podręcznik Słowianie, Mitologiczna gra fabularna. Po co mam się powtarzać, skoro już wszystko zostało omówione? Ważne jest teraz, jaką ocenę daję samemu podręcznikowi. To jest moja subiektywna ocena, więc nie zdziwcie się, dlaczego daję siedem na dziesięć. Spośród wszystkich wymienionych elementów, no powiedzmy sobie szczerze, no podręcznik wykonany jest bardzo dobrze, ale zawartość jest yy, dobra. Więc w tym wypadku, patrząc na taką średnią, to jest takie dobre plus, czyli siedem na dziesięć, jakbym miał to poddać w jakiejkolwiek skali. Czy będąc na konwencie kupiłbym podręcznik? Prawdopodobnie tak. Lubię tą tematykę. Podręcznik sam w sobie wygląda dobrze, jest przyjemny, więc na pewno bym się w niego wyposażył, gdybym go nie posiadał. A ja bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. No i oczywiście zostawcie komentarz, w którym powiecie, co wam się podobało, co wam się nie podobało, co powinno się tu znaleźć, o czym zapomniałem. No i oczywiście również zapraszam do subskrybowania kanału Krasnoludzkie R P G, a także udostępnianie na wszelkiego rodzaju platformach, przykładowo na Facebooku. Bardzo wam dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!